Oto mój misiu.
Nadszedł już ten czas, wakacje, gdy ostatni dzwonek zabrzmiał w szkole, gdy dzieci wybiegły na zewnątrz z szerokimi uśmiechami na twarzach. Słońce świeci wysoko na niebie, a ciepły wiatr szumi w koronach drzew. Wśród dzieci biegających po boisku jest także ich najlepszy przyjaciel, miś Brązuś. Zaczęły się wakacje! Krzyknął Antek, podrzucając w górę swoją czapkę. Co będziemy robić? Zapytała Ania, patrząc na misia Brązusia z oczekiwaniem odpowiedzi. Miś jak zwykle jest pełen pomysłów. Uśmiechnął się tajemniczo i powiedział, że ma kilka niespodzianek. Na początek zbudujemy gigantyczny zamek z piasku. Chodźmy na plac zabaw. Zamek będzie miał wieżę, fosę i most zwodzony. Dzieci zgodnie pokiwały głowami, wyobrażając sobie już ten wspaniały zamek. A później, dodał miś, później urządzimy wyścigi w workach na trawie. Nie zapominajcie też o nocnej przygodzie, mówił miś Brązuś. Jakby zdradzał wielką tajemnicę. Rozbijemy namioty w ogrodzie i będziemy opowiadać historię przy świetle księżyca. A może zobaczymy spadającą gwiazdę? Dzieci nie mogły uwierzyć własnym uszom. Wakacje z misiem zapowiadały się wspaniale. Zaczęły się wakacyjne przygody pełne radości, śmiechu i niezapomnianych chwil z misiem Brązusiem. A każdy dzień przynosi nowe niespodzianki i zabawy, które sprawiają, że serca biją coraz szybciej. Jeśli chcesz pomóc w rozwoju tego kanału, zasubskrybuj, polub i podziel się z innymi. Twórzmy razem bajkowy świat. Antek, Ania i Miś zebrali wszystkie potrzebne rzeczy. Łopatki, wiaderka, foremki do piasku i kolorowe kamyczki. Dołączyły do nich też inne dzieci. Wszyscy razem ruszyli na plac zabaw, który tylko czeka na zabawy i pomysły dzieci. Gdy tylko dotarli na miejsce, dzieci zabrały się do pracy. Zaczęli układać fundamenty z mokrego piasku. Antek z zapałem budował wysokie wieże, a Ania formowała most zwodzony i dekorowała zamek kolorowymi kamykami.
Każdy znalazł sobie jakieś zadanie. To będzie najpiękniejszy zamek na świecie, zawołała Ania, dodając ostatnie szczegóły do jednej z wież. Tak, i będzie mieszkał w nim król. Król Miś Brązuś, dodał Antek, przyciągając misia bliżej zamku. Miś Brązuś uśmiechnął się i powiedział, że będzie tam mieszkał razem z nimi. Kiedy zamek był już gotowy, wszyscy zrobili sobie zdjęcia na pamiątkę, a później ruszyli do następnej przygody, do wyścigu w workach. Na placu zabaw zebrały się wszystkie dzieci i Miś Brązuś gotowi do nowej przygody, wyścigu w workach. Dzieci i miś ustawili się w linii startu, każdy z workiem, który sięgał im aż do pasa. Worki były kolorowe, różowe, zielone, czerwone, niebieskie, żółte, a miś Brązuś miał worek w odcieniu brązowym. Gdy wszyscy byli już gotowi, Asia uniosła rękę i krzyknęła: na miejsca gotowi, start! W tym samym momencie wszyscy zaczęli skakać do przodu, trzymając się mocno za brzegi swoich worków. Miś Brązuś robił zabawnie duże skoki, ale worki dzieci były lżejsze, więc szybko zaczęły mu uciekać. Plac zabaw był pełen przeszkód, które sprawiały, że wyścig był jeszcze bardziej wymagający. Pierwszą przeszkodą była wielka kałuża. Dzieci z radością przeskakiwały przez nią, śmiejąc się głośno, gdy jedna z dziewczynek, Ania, wpadła do środka i ochlapała wszystkich dookoła. Następnie trzeba było przeskoczyć przez małą górkę piasku. Miś Brązuś z szerokim uśmiechem zrobił wielki skok i przeskoczył górkę jednym skokiem, co wywołało głośne wiwaty. Dzieci skakały po kolei, co dodało trochę trudności, ale też mnóstwo śmiechu, gdy niektóre z nich turlały się po piasku. Na końcu trasy czekała wielka, miękka mata, na którą wszyscy wskoczyli, aby zakończyć bieg. Pierwszy dotarł Jaś, ale zaraz za nim z ogromnym rozbawieniem pojawił się Miś Brązuś i wszyscy razem, dzieci i miś, wskoczyli na matę, tworząc wielką, śmiejącą się gromadę.
Wyścig w workach okazał się niesamowitą zabawą, pełną śmiechu, radości i małych przygód. Miś Brązuś pokazał, że najważniejsza jest dobra zabawa i wspólnie spędzony czas. I tak wszyscy zostali zwycięzcami. Po zakończonym wyścigu usiedli razem na trawie, zajadając pyszne przekąski i pijąc wodę, wspominając najzabawniejsze momenty z wyścigu. Po krótkim odpoczynku przyszła pora na zabawę z balonami. Miś rozdał każdemu dziecku kilka kolorowych balonów i powiedział, aby trafiać balonem w innych. Zaczęło się od rzutów, ale wkrótce wszyscy biegali i bawili się w najlepsze. Miś Brązuś zaproponował teraz, aby pomalować kamienie na różne kolory i różne wzory. Później schowa je w różnych miejscach na placu zabaw, a dzieci będą szukać tych skarbów. Zaczynamy! Zawołał miś, dając znak do startu w malowanie kamieni. Dzieci z wielkim zaangażowaniem zebrały się do malowania kamieni. Każdy chciał, aby to właśnie jego kamień był jak najbardziej wyjątkowy. Po skończonym malowaniu kamienie lśniły, każdy swoim wyjątkowym blaskiem. Miś poukrywał je w różnych zakamarkach, a dzieci chętnie szukały ukrytych skarbów. Wskazówki prowadziły przez cały plac zabaw. Trzeba było troszkę się powspinać, poszukać w różnych miejscach. Była to doskonała okazja do współpracy i rozwijania umiejętności detektywistycznych. Znalazłam jeden kamień, zawołała Ania, trzymając w ręku mały, błyszczący, pomalowany na różowo kamień. A tutaj jest drugi, dodał Antek, wyciągając spod krzaka zielony, płaski kamień. Dzieci odnalazły wszystkie kamienie i poukładały je na stole. Powstał z nich wzór przypominający latawiec. Miś Brązuś zaproponował, że można zrobić prawdziwy latawiec. Wraz z dziećmi zaczęli zbierać różnorodne materiały, patyki, sznurki. Każde z dzieci mogło stworzyć swój własny latawiec. Pomysłowość dzieci nie miała granic. Niektóre latawce były ozdobione piórami, a inne miały kolorowe kwiaty.
Mój latawiec będzie miał kształt smoka, zawołał Antek starannie, przywiązując skrzydła do konstrukcji. A mój będzie kolorowy, dodała Ania. Mój będzie w kształcie serca, wołało kolejne dziecko. Gdy latawce były już gotowe, wszyscy poszli na pobliskie pole, aby wypuścić latawce w powietrzu. Wiatr wiał idealnie, a latawce wznosiły się wysoko, tworząc na niebie piękny, kolorowy widok. Mój leci najwyżej, zawołał Antek, patrząc w górę. Nie mój, odpowiedziała Kasia, śmiejąc się. Zabawa trwała w najlepsze, aż do wieczora. A gdy zaczęło robić się ciemno, Brązuś zaprosił wszystkie dzieci na nocną przygodę w ogrodzie. Rozstawili namioty, przynieśli latarki i ciepłe koce. Miś przygotował specjalną niespodziankę. Lampiony, które oświetlały ciemność. I to będzie nasza własna gwiazda, powiedziała Krysia. I będzie nas prowadzić przez całe wakacje, dodał Antek. Nocna przygoda rozpoczęła się opowiadaniem historii przy świetle lampionów. Miś opowiadał o swoich podróżach, przygodach, marzeniach. Dzieci chętnie przyłączały się do tych opowieści, aż zmęczone całym dniem zabaw powoli zasypiały w namiotach. Pod rozgwieżdżonym niebem miś Brązuś czuwał nad spokojnym snem dzieci, czując, że przed nimi jeszcze wiele wspaniałych przygód. Wakacje dopiero się zaczynają, a każdy nowy dzień przynosi niezapomniane kolejne przygody. Do usłyszenia!